SokolimOkiem, witam serdecznie, zapraszam na kolejne spotkanie z Formułą 1. Za nami seria trzech wyścigów, razem już taki sześciopak sezonu 2020 mamy z głowy, więc dobra okazja znowu, żeby pokrótce podsumować sytuację w stawce, ocenić, kto na co ma w tym sezonie szansę, zwłaszcza że akurat tor w Hiszpanii, tor pod Barceloną należy do takich bardzo reprezentatywnych obiektów, dość typowych, w związku z czym ten układ sił, który widzieliśmy na podstawie chociażby okrążeń kwalifikacyjnych, bardzo wiele nam mówi na temat aktualnych możliwości poszczególnych samochodów. To jest tor, który premiuje skuteczność aerodynamiczną, dobry balans pomiędzy dociskiem i oporem. Nie jest jakoś szczególnie istotna tutaj moc jednostek napędowych, chociaż oczywiście kolejne wyścigi Spa, Monza, tam oczywiście ten balans już będzie znacznie bardziej przesunięty, więc to jest taka dobra okazja, żeby na tym etapie sezonu popatrzeć sobie, jak konkretnie wygląda układ sił w całej stawce, ale chciałem zacząć od dwóch takich drobnych ciekawostek. Myślę, że nie wszyscy na to zwrócili uwagę, jeśli chodzi o tempo aktualnych samochodów. Firma Pirelli chyba jako pierwsza zwróciła na to uwagę, porównując osiągnięcia, osiągi samochodów Formuły 1 z sezonu 2014, a więc pierwszego roku tych hybrydowych jednostek napędowych, na które wiem, jak wielu z Was narzeka. Głównie chodzi oczywiście o dźwięk, jakże odbiegając od tego, co znamy z epoki V8, nie mówiąc o silnikach V10 czy nawet jeszcze dawniejszych wynalazkach. No ale osiągi tych jednostek napędowych w zestawieniu także ze zużyciem paliwa, czyli taka szeroko pojęta skuteczność, to są naprawdę rzeczy, które powalają na kolana i o tym się rzadko mówi. Porównując, firma Pirelli porównała czas całego wyścigu z 2014 i z 2020 roku. Warto podkreślić, że nie było neutralizacji, więc tutaj nie ma żadnego zachwiania. Jeżeli porównamy sobie te czasy, to tam wychodzi różnica ponad 9 minut w czasie całego wyścigu, czyli to się przekłada na mniej więcej 8,5 sekundy na pojedynczym okrążeniu w trybie wyścigowym. O tyle szybsze są obecne samochody. Sięgnąłem jeszcze do wyników kwalifikacji z 2014 roku i z 2020 roku. Tutaj różnica to jest ponad 9,5 sekundy na korzyść tegorocznych samochodów. Sprawdziłem też tegoroczne osiągi samochodów Formuły 2 i w trybie kwalifikacyjnym samochody F1 z 2014 roku byłyby szybsze od aktualnych samochodów Formuły 2 o 3 sekundy zaledwie na jednym okrążeniu toru pod Barceloną. Samo najszybsze okrążenie w wyścigu w tym sezonie i w sezonie 2014 to jest różnica ponad 10 sekund, 10,7 sekundy na korzyść tego czasu, który w niedzielę uzyskał Valtteri Bottas, więc możemy sobie narzekać na dźwięk, na hałas, także na dominację jednego zespołu, ale jedno jest pewne, osiągi tych samochodów są naprawdę fenomenalne. Druga ciekawostka, skoro właśnie mowa o dominacji, zdublowani wszyscy kierowcy od czwartego miejsca w dół, czyli tylko podium niezdublowane. 30. wyścig to był na torze pod Barceloną i tak się akurat składa, że po raz piąty już akurat tylu kierowców nie zostało zdublowanych, czyli tylko ci, którzy finiszowali na podium. Co ciekawe, aż 3 z tych przypadków to były tak uwielbiane przez wszystkich lata 90. Do tego sezon 2017 też była taka sytuacja. Czterokrotnie pierwsza czwórka nie została zdublowana w tym okresie, więc to pokazuje, że akurat nie jest taki szczególny ewenement, że Mercedes i Red Bull Maxa Verstappena tak daleko odskoczyły od stawki, to się po prostu zdarza. Wracając do samego układu sił i do samego przebiegu tych ostatnich kilku wyścigów, chyba już tylko wyjątkowi optymiści liczą na to, że ktoś powstrzyma Lewisa Hamiltona przed wyrównaniem rekordu 7 tytułów Mistrza Świata w wykonaniu Michaela Schumachera. Jeśli chodzi o układ sił w stawce, o osiągi poszczególnych samochodów, to nikt po prostu nie ma podejścia do Mercedesa. Tutaj nawet ta potencjalna zmiana, o której się mówi, która w zasadzie prawie na pewno wejdzie w życie, słuchając wypowiedzi ludzi z FIA, czyli zakaz korzystania ze specjalnego mapowania silników na kwalifikacje. To jest temat, którym też się osobno zajmiemy. No nawet to tutaj nie utrąci skrzydeł Mercedesowi, bo ich przewaga opiera się na wielu różnych czynnikach. Samo tempo wyścigowe też jest bardzo dobre i tylko w wyjątkowych tak naprawdę sytuacjach ktoś może im stawić czoła, ktoś może skutecznie im rzucić wyzwanie i w tym momencie jest to tylko Max Verstappen i Red Bull, bo drugi kierowca Red Bulla odstaje, Ferrari jest kompletnie nigdzie, reszta w zasadzie środek stawki. Samochody Racing Point, teoretycznie druga siła w stawce, też oczywiście odstają od maszyn Mercedesa. W związku z czym wydaje się, że tylko Valtteri Bottas tutaj mógłby coś zdziałać, no ale patrząc na jego wyczyny, chociażby te dwa ostatnie weekendy, no w Hiszpanii zawalony start przede wszystkim, sam do końca Valtteri nie wiedział dlaczego, próbował się złapać w strugę za Hamiltona, żeby pociągnąć się do pierwszego zakrętu, ale tam już był wyprzedzający go Verstappen, spadł jeszcze za Lance'a Strolla, stracił kontakt. Później próbował oczywiście to wszystko odrobić, ale nie starczyło mu pary nawet, żeby pokonać Maxa Verstappena, którego z kolei Lewis Hamilton dość komfortowo za sobą zostawił. Oczywiście jadąc z tyłu, tak jak Valtteri ma się większe problemy z ogumieniem, na to też trzeba oczywiście zwrócić uwagę, no ale fakt jest taki, że Bottas tutaj nie miał podejścia do Maxa Verstappena. Trzecia pozycja i w wyścigu, i w klasyfikacji sezonu. Sam przyznaje, że te marzenia o mistrzowskim tytule po prostu odjeżdżają, no ale trzeba szczerze tutaj spojrzeć prawdzie w oczy i to ocenić. Bottas musiał przez cały czas być na swoim absolutnym topie i liczyć przy okazji też na potknięcia różnego rodzaju ze strony Lewisa Hamiltona. No niestety, jeśli chodzi o walkę o mistrzowski tytuł, tak to w tym momencie wygląda. No chyba oczywiście, że jakiś niebywały pech dopadnie Lewisa, że nastąpi coś, co trochę rzuci tutaj piasku w tryby tej machiny do wygrywania. Oczywiście z punktu widzenia samej walki i sezonu 2020. No, mile by to było widziane, krótko mówiąc, chociaż oczywiście nie wypada nikomu życzyć źle.
Druga siła w stawce jednak to jest ten różowy Mercedes Sergio Pereza i Lance'a Strolla. Oczywiście Verstappen jest przed nimi i w poprzednim wyścigu był przed nimi i w klasyfikacji oczywiście też jest przed nimi, no ale więcej w tym zasług samego kierowcy niż samochodu. Wystarczy popatrzeć, gdzie jest Alex Albon. Red Bull może być szybkim samochodem, ale w bardzo wąskim oknie pracy, natomiast różowy Mercedes jest znacznie bardziej uniwersalnym samochodem. Jedyne, czego brakuje, to właściwie odpowiednia obsługa w trakcie weekendu wyścigowego, odpowiednie przygotowanie zespołu, odpowiednie też nastawienie samych kierowców, ich możliwości tutaj też mogą odgrywać pewną rolę i być decydujące. Oczywiście są takie przebłyski, jak chociażby trzecie pole startowe Nico Hülkenberga, teraz czwarta, piąta pozycja po dość mocnym wyścigu w wykonaniu obu kierowców Racing Point, no ale tak naprawdę na papierze powinno być chociaż jakieś podium w tym sezonie i sądzę, że prędzej czy później takie podium nadejdzie. W tym momencie można jeszcze dodać dwa słowa na temat tych niebieskich flag i Karla Sergio Pereza i Daniła Kwiata z Alfa Tauri. To jest wynik takiego ostrzejszego podejścia ze strony sędziów, jeśli chodzi o niebieskie flagi. Już od pewnego czasu jest taka procedura, że przy 3 sekundach różnicy kierowca dostaje informację, powinien dostać informację, ostrzeżenie, że zbliża się dublujący go zawodnik. Kiedy różnica wynosi sekundę i 0,2, wtedy trzeba już ustąpić. Są niebieskie flagi, niebieskie panele, jeszcze dodatkowo z numerem startowym kierowcy, któremu ten niebieski sygnał jest pokazywany. Do tego jeszcze niebieskie światełko w kokpicie, więc system sygnalizacji wizualnej jest tu bardzo, bardzo szeroko rozwinięty. Do tego jeszcze powinny dochodzić ostrzeżenia ze strony inżyniera wyścigowego, który oczywiście na bieżąco widzi sytuację w wyścigu, mają takie mapki z kropeczkami, gdzie jest który samochód, więc wszystko jest teoretycznie pod kontrolą, no i kierowca dublowany ma obowiązek jak najszybciej ustąpić i tak właśnie nie zrobili tego ani Perez, ani Kwiat po 5 sekund kary. Co ciekawe, Michael Masi mówił później w wywiadach, że menadżerowie, dyrektorzy sportowi innych zespołów od razu mu gratulowali, od razu przekazywali informację, że tak właśnie tego chcemy, takiego podejścia, żeby nie wypaczać po prostu wyników wyścigu przez zbyt ślamazarne przepuszczenie liderów przez dublowanych kierowców. Trzecia siła w stawce wciąż jest to oczywiście McLaren, nawet jeżeli kwalifikacje pójdą jakoś niezbyt spektakularnie, to w wyścigach albo jeden, albo drugi kierowca, albo czasami obaj potrafią naprawdę wyciągnąć maksimum. W Hiszpanii akurat ciężar walki na siebie wziął Carlos Sainz, który zawsze, chciałem powiedzieć przed własną publicznością, ale teraz to trochę nieaktualne, więc po prostu na swoim torze zawsze dojeżdża w punktach w całej swojej karierze. Dziewiąta pozycja to chyba jego najgorsze miejsce w debiutanckim sezonie jeszcze w barwach Toro Rosso, teraz szóste miejsce, czyli tak naprawdę najlepszy z reszty, jeszcze do tego zostawiając za sobą Alexa Albona, który teoretycznie powinien być z przodu, więc udany wyścig dla niego. Lando Norris, trzeci wyścig z rzędu, coś idzie nie tak. Pamiętacie walkę przegraną z Ricciardo na Silverstone, w drugim wyścigu na Silverstone dał się objechać w dziwnym miejscu przez Charlesa Leclerca, a teraz zawalony start, pierwsze okrążenie. Norris mówi, że zbyt zachowawczo pojechał, stracił pozycję, których później już się nie udało odrobić, więc na pocieszenie punkcik. No, gdyby nie defekt Leclerca, to też pewnie bez tego punktu by się Obeszło, no ale wiemy, jaka jest Formuła 1, nie ma co gdybać, punkcik zapisany, to jest ważne. Za McLarenem, jeżeli chodzi o formę w Hiszpanii, Alfa Tauri, ale generalnie w przekroju całego sezonu jednak Renault powinno się znaleźć w tym miejscu. Weekend taki trochę anomalia, jeśli chodzi o Daniela Ricciardo i Estebana Ocona. Generalnie punktują solidnie. Tutaj próbowali się wyciągnąć strategią jednego pit stopu, ale bez większych efektów w kwalifikacjach też wolniejsi od Alfa Tauri, przedzieleni przez Alfa Romeo, Kimiego Raikkonena, czyli taką pozytywną z kolei anomalię, jeśli chodzi o układ sił w stawce. Do końcówki jeszcze za chwilę dojdziemy, więc no Renault na pewno ma większy potencjał, na to też wskazuje ich pozycja w klasyfikacji konstruktorów, ale zdarzają się rzeczywiście takie bardziej anonimowe weekendy, początek sezonu, awarie, teraz z kolei no jednak brak tempa i występ poniżej oczekiwań w Barcelonie. Alfa Tauri, Pierre Gasly tutaj oczywiście liderem zespołu, Daniel Kwiat wolniejszy w kwalifikacjach, więcej pecha, punkty zdobywał. Ciekawostka, za każdym razem, kiedy drugi raz ścigaliśmy się na tym samym torze, po jednym punkcie za 10. miejsce w Grand Prix Styrii i Grand Prix 70-lecia. Też taki trochę słabe wejście w sezon w wykonaniu Daniela Kwiata, tu jest sporo jeszcze do poprawy. Gdzieś tam między nimi się błąka, głównie około Pierre'a Gasly'ego, Alex Albon, który, no, cierpliwość oczywiście jest wskazana w przypadku Red Bulla, tak jak już wielokrotnie mówiłem, są w o tyle komfortowej sytuacji, że nie do końca potrzebują dużych zdobyczy punktowych ze strony drugiego kierowcy, więc jest taki komfort, że mogą dać mu jeszcze się otrząsnąć, ochłonąć i przyzwyczaić do nowej sytuacji, ale też ta cierpliwość nie może trwać wiecznie. Nie jest tak, że kierowca ma nieskończoną liczbę wyścigów na to, żeby zacząć pokazywać, na co go stać. Ciekawe u Albona jest to, że po zawalonych kwalifikacjach potrafi dojechać wyżej niż po kwalifikacjach, w których rusza mniej więcej z należnej mu pozycji, tak jak to miało miejsce w Barcelonie. Tam Red Bull próbował coś czarować strategicznie, ale z oponami kompletnie Alex nie mógł się dogadać. Twarda mieszanka, jako jedyny w ogóle i spróbował w wyścigu, nie przyniosło to żadnych efektów. Nie wyprzedził Sebastiana Vettela nawet w końcówce wyścigu, no i w rezultacie skończyło się tak, jak się skończyło. No właśnie, Ferrari gdzieś tam nam po drodze umknęło między McLarenem a Renault, wyjąwszy oczywiście też defekty i błędy strategiczne. Samo tempo samochodu nie jest zadowalające, do tego oczywiście problemy w zasadzie po obu stronach garażu, większe oczywiście u Sebastiana Vettela. Już któryś wyścig z rzędu słuchamy tych strategicznych dyskusji i rozważań, no tam po prostu niestety coś nie gra na linii kierowca-zespół. Tutaj nie można wskazać jednoznacznie winy po stronie Sebastiana Vettela czy po stronie zespołu Ferrari. Po tej stronie garażu, która zajmuje się nim i jego samochodem, to po prostu brakuje wspólnej chemii, brakuje jakiegoś połączenia w tym ostatnim przecież sezonie ich wspólnych startów. To ogromna szkoda tak naprawdę, bo przez to pewne możliwości uciekają. W Hiszpanii nowe nadwozie dla Sebastiana, wykryto pęknięcia wskutek najazdów na tarki, które powstały na Silverstone. Trochę oczywiście zabieg też dla poprawy komfortu samego kierowcy, który wtedy wie, że zespół próbuje tak naprawdę wszystkiego, żeby odmienić los, żeby stworzyć mu bardziej komfortowe warunki. Było lepiej, to trzeba przyznać zdecydowanie, no ale nie na tyle, na ile można się spodziewać po bądź co bądź czterokrotnym mistrzu świata, który dojeżdża na siódmej pozycji, jadąc na jeden pit stop, broniąc się właśnie przed Alexem Albonem i paroma innymi kierowcami i jeszcze zostaje obwołany kierowcą dnia za siódmą pozycję, kierowca Ferrari jeszcze do tego. Więc to jakby najlepiej chyba podkreśla stopień rozkładu i skalę problemów w tym zespole. Nie jest też tak jak w Red Bullu, że mamy wyraźnego lidera, szefa, bossa jak Max Verstappen i gdzieś tam daleko za nim błąka się bezradny młodzieniec z małym doświadczeniem. Tutaj po pierwsze Sebastian ma duże doświadczenie, jest bardziej utytułowanym kierowcą niż Leclerc, a po drugie Leclerc też nie jest wyraźnym liderem ekipy. Tutaj w kwalifikacjach też różnie bywało. Ostatni wyścig oczywiście na korzyść Charlesa, natomiast nie jest tak, że wyraźnie dominuje w tej rywalizacji z kierowcą, z którym kończy właściwie współpracować i czeka już powoli na przyjście Carlosa Sainza. Koniec stawki, czyli głównie zespoły napędzane silnikami Ferrari, ekipa Haas, ekipa Alfa Romeo, do tego Williams. Tutaj tak naprawdę sporo się zmienia z wyścigu na wyścig właściwie i z kwalifikacji na wyścig też, bo Williams, wiadomo, błyszczał w kwalifikacjach, błyszczał na tyle, na ile oczywiście wejście do Q2 można określić takim mianem, ale na tle ich niedawnej formy, niedawnych występów są to niewątpliwie duże sukcesy. Teraz weekend w Barcelonie dużo bardziej anonimowy, dużo słabsze tempo. Tutaj z kolei błyszczała ekipa Alfa Romeo, zwłaszcza Kimi Raikkonen, najlepszy tutaj w tej stawce na szarym końcu, więc jest to jakaś tam jaskółka, która zwiastuje być może lepsze wyniki w kolejnej fazie sezonu, która rozpoczyna się zresztą od jednego z ulubionych torów Kimiego Raikkonena, czyli na Spa-Francorchamps, gdzie mają być zakazane te specjalne tryby kwalifikacyjne w jednostkach napędowych, co powinno pogrążyć właśnie zespoły klienckie, czyli Mercedesa, zespoły klienckie Mercedesa, czyli właśnie Williamsa. W dużo mniejszym stopniu dotknie to ekipy fabrycznej, która tę swoją przewagę w tempie czerpie z wielu różnych źródeł, natomiast ewentualna przewaga Williamsa właśnie w ogonie stawki wynikająca z lepszych trybów pracy jednostki napędowej w kwalifikacjach zostanie po prostu wymazana. Pewnie dlatego George Russell tak bardzo tego żałuje i mówi, że on by wolał, żeby te tryby kwalifikacyjne pozostały. O trybach kwalifikacyjnych porozmawiamy sobie już wkrótce w kolejnym odcinku, a jeśli chodzi o ten poświęcony aktualnemu układowi sił z paroma wątkami poruszonymi z Barcelony, to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.